Raz, dwa. Jak najbliżej przodu siodełka, tak? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i raz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Piracik. Ja wiem, że ciśnienie spada, ale bez przesady.
No, już powoli, już powoli, już powoli.
Pięty w dół. Jak najdłuższe nogi. Nie pochylamy się, proste plecy. Tak, pięty w dół. I angażujemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jak najbliżej przodu siodełka staraj się siadać. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pięty w dół, pięty w dół, pięty w dół. Bliżej przodu siodełka. Nie uciekaj na tył. Raz, dwa. Kolanka, kolanka zaciskamy. Raz, dwa. No to pirat coś ty pił. Ej, ej, troszkę ściana maleńki. Ściana. Przodu siodełka, tak? Pięty w dół, nie pochylamy się. Bioderka pracują. O, o.
O, coś takiego.
Bliżej przodu siodełka, bo ucieka ci pirat.
O, już zaczyna. Już zaczyna łapać. Już zaczyna łapać.
Ucieka ci nóżka za bardzo do przodu.
Razem z koniem się nie musi, nie? Zgrać.
A coś jej jest?
Do przodu.
Co?
Coś jej jest?
Komu?
Roxanie?
Nie, a czemu?
Płacze?
Nie.
Pięty w dół. Uciekasz. Ja wiem, że tam wygodnie na tym tylnym łęku. Bliżej przodu siodełka. Nie uciekaj z pupą na tył siodła. Tak, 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 tak.
Dupa będzie boleć. Sama tego chciała.
Kolanka, kolanka, kolanka. W ten czas jest łatwiej angażować. Nie pochylamy się.